W dwa tysiące czternastym roku zakończona została realizacja projektu Kompleksowe uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej w Żorach. Największy projekt infrastrukturalny wykonywany w gminie Żory współfinansowany był ze środków Unii Europejskiej z Funduszu Spójności. Realizacja projektu obejmowała okres wykonania projektów i dokumentacji, aplikowania o środki unijne oraz kilka etapów prowadzenia prac w kontraktach liniowych oraz przy budowie obiektów gospodarki wodno-ściekowej. Historia projektu sięga początków dwudziestego pierwszego wieku.
W dwa tysiące drugim roku został przygotowany pierwszy plan wstępny związany z budową kanalizacji na terenie miasta.
W początkowym planie uwzględniona była jedynie budowa kanalizacji sanitarnej oraz uzupełniające inwestycje na terenie oczyszczalni ścieków. Analizując potrzeby miasta, stwierdzono konieczność wykonania kanalizacji deszczowej w obszarach, gdzie budowana będzie kanalizacja sanitarna oraz wymianę starych sieci wodociągowych. Postanowiono również wykorzystać nieczynne ujęcie wody podziemnej przy nieczynnej kopalni Żory. Oszacowano koszty i stwierdzono, że niezbędne jest uzyskanie dofinansowania z zewnątrz.
Nie stać było przedsiębiorstwa ani miasta na wyłożenia tak dużych środków w krótkim okresie czasu. Stąd poszukiwanie możliwości sfinansowania tych zadań środkami zewnętrznymi pomocowymi.
Złożony został wniosek do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i uzyskano dofinansowanie z drugiej edycji Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Środki finansowe uzyskane zostały decyzją Komisji Europejskiej z ósmego lipca dwa tysiące dziesiątego roku.
Realizacja tak dużej inwestycji nie mogłaby się odbyć bez wsparcia finansowego instytucji zewnętrznych. Ani przedsiębiorstwo, ani miasto nie dysponuje takimi środkami, żeby w krótkim okresie czasu zrealizować całe zadanie kompleksowego uporządkowania gospodarki wodno-ściekowej.
Całkowity koszt przedsięwzięcia to ponad sto dziewięćdziesiąt jeden i pół miliona złotych, z czego ponad sto sześć milionów stanowiły środki pozyskane z Funduszu Spójności. Wkład własny P W I K Żory zapewniła pożyczka z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, środki z kredytu bankowego z Banku Ochrony Środowiska i Banku Gospodarstwa Krajowego oraz środki własne przedsiębiorstwa. Ponadto beneficjent uzyskał dopłaty do odsetek z kredytu inwestycyjnego z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Z pomocą przyszło też miasto.
Aby móc zrealizować ten projekt, nasze przedsiębiorstwo wodociągów i kanalizacji musiało wnieść swój wkład. Nie byłoby w stanie tego zrobić, gdyby miasto nie poręczyło kredytów, które przedsiębiorstwo zaciągnęło w bankach.
Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji zostało inwestorem całego przedsięwzięcia. Powołało jednostkę realizującą projekt do koordynacji działań i nadzoru, przygotowało projekty oraz przeprowadziło postępowania przetargowe na wybór wykonawców poszczególnych kontraktów.
W pierwszym etapie były budowane sieci wodociągowe, kanalizacyjne i kanalizacji deszczowej w drogach wojewódzkich.
Odbywało się to w okresie pomiędzy dwa tysiące siódmym i dwa tysiące dziesiątym rokiem. Konieczność prowadzenia tych robót wynikała z potrzeby dopasowania ich do innych projektów realizowanych przez miasto.
Kompleksowe uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej to jest największy projekt realizowany w naszym mieście w ostatnich dwudziestu pięciu latach. Stąd miasto musiało się zaangażować w jego realizację. Od samego początku staraliśmy się, aby realizacja była zgrana z remontem naszych dróg. Musieliśmy się podjąć koordynacji działań, tak aby nasze modernizacje dróg następowały po wybudowaniu kanalizacji przez P W I K.
Zasadnicza część projektu Kompleksowe uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej w Żorach realizowana była w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące czternastego. Realizowane były w tym okresie kontrakty usługowe, kampania promocyjna oraz usługa inżyniera kontraktu, kontrakty liniowe w dzielnicach Rój, Rogoźna, Rowień, Śródmieście, Zachód, Folwarki, Kleszczów, Kleszczówka, Baranowice i Osiny oraz kontrakty obiektowe na stacji uzdatniania wody oraz oczyszczalni ścieków. Kontrakt sześć i sześć A. Budowa sieci wodno-kanalizacyjnej w dzielnicy Rój, Rogoźna i części dzielnicy Zachód. Kontrakty realizowane były w okresie od kwietnia dwa tysiące dziesiątego do grudnia dwa tysiące trzynastego roku. W ramach kontraktów wybudowane zostało prawie czterdzieści kilometrów kanalizacji sanitarnej, ponad trzy i sześć dziesiątych kilometrów kanalizacji deszczowej oraz prawie piętnaście kilometrów sieci wodociągowej. Kontrakt siedem. Budowa sieci wodno-kanalizacyjnej w dzielnicy Rowień i części dzielnicy Zachód wraz z kontraktem na dokończenie robót. Kontrakty realizowane były w okresie od lipca dwa tysiące dziesiątego do kwietnia dwa tysiące czternastego roku. W ramach kontraktów wybudowane zostało ponad dziewiętnaście kilometrów kanalizacji sanitarnej, ponad cztery i pół kilometra kanalizacji deszczowej oraz prawie dwa i pół kilometra sieci wodociągowej.
Kontrakt osiem A. Budowa sieci wodno-kanalizacyjnej w dzielnicy Kleszczów i części dzielnicy Śródmieście wraz z kontraktem na dokończenie robót. Kontrakty realizowane były w okresie od października dwa tysiące dziesiątego do grudnia dwa tysiące trzynastego roku. W ramach kontraktów wybudowane zostało ponad dziesięć kilometrów kanalizacji sanitarnej, prawie cztery i pół kilometra kanalizacji deszczowej oraz ponad sześć kilometrów sieci wodociągowej. Kontrakt dziewięć. Budowa sieci wodno-kanalizacyjnej w dzielnicy Baranowice i Osiny. Kontrakt realizowany był w okresie od czerwca dwa tysiące dziesiątego do października dwa tysiące trzynastego roku. W ramach kontraktu wybudowane zostało ponad siedemnaście i pół kilometra kanalizacji sanitarnej, ponad dziewięć i pół kilometra kanalizacji deszczowej oraz ponad dziesięć i pół kilometra sieci wodociągowej. Kontrakt dziesięć. Budowa sieci wodno-kanalizacyjnej w dzielnicy Śródmieście, Zachód, Folwarki i część osiedlowa. Kontrakt realizowany był w okresie od marca dwa tysiące dziesiątego do grudnia dwa tysiące trzynastego roku. W ramach kontraktu wybudowane zostało ponad trzynaście kilometrów kanalizacji sanitarnej, ponad siedem i pół kilometra kanalizacji deszczowej oraz ponad siedem kilometrów sieci wodociągowej.
W przypadku dwóch kontraktów mieliśmy problemy w trakcie realizacji kontraktów. Konsorcjum realizujące te, te dwa kontrakty ogłosiło upadłość. W związku z tym zostały roboty przerwane, musiały być zinwentaryzowane i on ponownie trzeba było ogłosić przetarg na dokończenie robót w dwóch dzielnicach.
Pora na podsumowanie efektów rzeczowych zrealizowanego projektu dla kontraktów liniowych. W ramach projektu wykonano ogółem sto szesnaście i osiemdziesiąt cztery setne kilometra sieci kanalizacji sanitarnej, w tym sto dwa i siedemdziesiąt sześć setnych kilometra sieci kanalizacji sanitarnej grawitacyjnej, czternaście i osiem setnych kilometra sieci kanalizacji sanitarnej tłocznej, dwadzieścia sześć przepompowni ścieków, piętnaście separatorów, czterdzieści cztery i dziewięćdziesiąt pięć setnych kilometra kanalizacji deszczowej, osiem zbiorników retencyjnych, pięćdziesiąt osiem i sześćdziesiąt dziewięć setnych kilometra sieci wodociągowej oraz jedną przepompownię wody. W ramach projektu Kompleksowe uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej w Żorach realizowane były dwa kontrakty obiektowe. Kontrakt jedenaście. Budowa stacji uzdatniania wody. Żal było zaprzepaścić szansy pozyskania znakomitej wody z ujęć głębinowych eksploatowanych wcześniej przez kopalnię węgla kamiennego Żory. Po likwidacji kopalni ujęcia wody oraz nieczynna stacja uzdatniania zostały skomunalizowane, a miasto w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku przekazało majątek do P W I K Żory. Kontrakt jedenaście realizowany był w formule zaprojektuj i buduj, czyli wykonano projekt budowlany S U W, a potem wykonano prace budowlane i zainstalowano urządzenia. Obiekt powstał na osiedlu Gwarków w dzielnicy Rój przy autostradzie A jeden. Dla uzdatnienia wody podziemnej została wykorzystana technologia uwzględniająca napowietrzanie, koagulację, sedymentację, dwustopniową filtrację na filtrach pośpiesznych oraz dezynfekcję wody podchlorynem sodu i promieniami U V. Po tych procesach uzdatniona woda jest pompowana do sieci wodociągowej. Wszystkie procesy sterowane są automatycznie, a obiekt funkcjonuje bez stałej obsługi. Kontrakt dwanaście. Rozbudowa i przebudowa oczyszczalni ścieków. Oczyszczalnia ścieków w Żorach została wybudowana i oddana do użytku w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. W latach dwa tysiące pierwszym do dwa tysiące trzeciego wykonana została modernizacja części mechanicznej i biologicznej. Dzięki pozyskaniu środków unijnych od dwa tysiące dziesiątego roku kontynuowane były prace przy rozbudowie części biologicznej oraz osadowej.
Dotychczasowy proces fermentacji osadów prowadzony w otwartych komorach fermentacyjnych został zastąpiony procesem prowadzonym w zamkniętych komorach fermentacyjnych z odzyskiem biogazu oraz wykorzystaniem go do produkcji energii elektrycznej i ciepła. Zwiększyła się też przepustowość oczyszczalni, by zapewnić prawidłowe oczyszczenie ścieków z nowo podłączonych posesji i obiektów. Zakres przedsięwzięcia obejmował rozbudowę i przebudowę części biologicznej oraz części osadowej oczyszczalni, która obecnie spełnia zarówno polskie, jak i europejskie standardy.
W trakcie prowadzenia robót budowlanych zawsze występują jakieś utrudnienia. Od tego niestety się nie ucieknie. Dziękuję tutaj mieszkańcom za wyrozumiałość, z którą się spotkaliśmy w związku z utrudnieniami, które pojawiły się w ich normalnym, codziennym życiu, spowodowane przez roboty budowlane prowadzone w ramach kompleksowego uporządkowania gospodarki wodno-ściekowej. Po zrealizowaniu tych zadań istnieje możliwość w tej chwili podłączenia się do tej nowo wybudowanej kanalizacji i w ten sposób znikną problemy związane z odprowadzeniem, z odprowadzeniem ścieków z poszczególnych posesji. Nie trzeba będzie już wywozić tych ścieków beczkowozami. Można podłączyć się do kanalizacji sanitarnej i systematycznie ścieki odprowadzane będą Do oczyszczalni, oczyszczane i następnie do środowiska. Na pewno to poprawia komfort codziennego życia mieszkańców. Z drugiej strony jest to wypełnieniem zobowiązań, które Polska podjęła w momencie przystąpienia do Unii Europejskiej.
Aby poznać świadomość ekologiczną młodego pokolenia, zapytaliśmy uczniów jednej z żorskich podstawówek o kilka kwestii związanych z ochroną środowiska. Co jest człowiekowi niezbędne do życia?
Niezbędna rzecz potrzebna człowiekowi to woda.
Do życia jest potrzebny tlen.
Że powietrze.
Woda.
Jedzenie.
Woda, jedzenie, przyjaciele, rodzina.
Skąd się bierze woda w kranie?
Woda się bierze z jezior. Z źródełka.
Ze studni.
Gdzie trafiają ścieki, na przykład po spuszczeniu wody w toalecie?
Do kanalizacji. Nie do oczyszczalni ścieków.
Kanalizacji, a potem do oczyszczalni ścieków.
Przez kanalizację do oczyszczalni ścieków. Do oczyszczalni ścieków i tam jest filtrowana i jest czysta.
Co to jest kanalizacja?
Kanalizacja to rury, które odprowadzają ścieki. Rury, które odprowadzają ścieki do kanalizacji, do oczyszczalni ścieków.
Kanalizacja to rury pod ziemią. Tam się wypływają ścieki.
Co to jest oczyszczalnia ścieków?
To miejsce, w którym oczyszcza się ścieki z, z na przykład brudu, osadu i substancji chemicznych.
Miejsce, gdzie się zamienia brudną wodę na czystą i jest do ponownego użytku. Takie miejsce, gdzie gromadzą się wszystkie brudy i się je później oczyszcza. To jest takie miejsce, gdzie są ścieki i się je oczyszcza.
To jest miejsce, gdzie się filtruje wodę.
Tam się filtruje woda i jest czysta przez to.
Dlaczego oczyszczamy ścieki?
Oczyszczamy ścieków, to wtedy zatru, zatruwamy środowisko.
Żeby środowisko nie było zanieczyszczone.
Żeby wody nie marnować na środowisko.
Dlatego, żeby była czysta woda.
Żeby była czysta woda, żeby szło się czym umyć i umyć naczynia czym.
Żebyśmy mogli pić wodę, kąpać się i żebyśmy nie byli chorzy, bo jakby była brudna woda, to byśmy byli chorzy.
Przede wszystkim dlatego, żeby ponownie wykorzystać wodę, żeby jej nie marnować, żeby mogła służyć po raz kolejny w naszych domach.
Żeby uzyskiwać czystą wodę, żeby nie zanieczyszczać środowiska i żeby Czysta woda wpadała po prostu do rzek, jezior, czy też wędrowała do gruntów.
Młode pokolenie sporo już wie o środowisku oraz konieczności jego ochrony. Konkretne działania należą jednak do dorosłych mieszkańców miasta. Tam, gdzie stworzone zostały warunki poprzez wybudowanie systemu kanalizacji, należy podłączyć posesję do sieci kanalizacyjnej. Dzięki wsparciu inwestycji z Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko udało się wykonać projekt ważny zarówno dla środowiska, jak i miasta Żory i jego mieszkańców. Jego realizacja przyczynia się do bezpośredniej ochrony wód powierzchniowych i podziemnych przed zanieczyszczeniem ściekami oraz poprawy stanu czystości wody rzek Rudy i Pszczynki, a w konsekwencji ochrony wód Morza Bałtyckiego, uzyskania własnego źródła wody pitnej oraz uzdatnienia wody podziemnej zgodnie z wymogami prawa polskiego i europejskiego, zwiększenia dostępności do systemu kanalizacji sanitarnej i podniesienia komfortu życia mieszkańców dzięki wyposażeniu w nową infrastrukturę wodno-kanalizacyjną, uzyskania lepszych parametrów oczyszczanych ścieków dzięki rozbudowie obiektów i modernizacji oczyszczalni ścieków, uporządkowania gospodarki osadami oraz wykorzystania biogazu wytwarzanego w czasie fermentacji osadów ściekowych, wzrostu atrakcyjności terenów inwestycyjnych oraz rozwoju budownictwa mieszkaniowego ze względu na kompletne uzbrojenie działek. Żory to nowoczesne miasto i nowoczesna infrastruktura służąca rozwojowi gospodarczemu i wszystkim mieszkańcom miasta.